Wrócimy, to się pozaglądasz, poniuchasz. No, Kamil sprawdzał trzeźwość pracy, wyobraź sobie. Znowu muszę do niego napisać chyba, żeby sprawdzili ten trzeźwość. Czy tam kanapki z koksem nie weszły za mocno, bo chyba tak. No i jak miał dwadzieścia lat, to pojechał sam motocyklem do Zamościa, bez prawka, ale kozak. Z kolegami po polnych drogach. Pierdolę. Nie mogę, kurwa, nie mogę. Nie zdzierżę normalnie tego pierdolenia farmazonu. No zamknij dupę w końcu, kurwa. Szlaufie ty jebany. No Bruno się zamknął na tym dobrze. Miał się zamknąć szlauf, Bruno się zamknął. Pewnie loda jak zwykle. Sramik mówi, że jakiś cwaniak na świetniku się na mnie znalazł. Mówi, nie mogę, kurwa. Co tam plecie znowu? Zlazł z ciebie tata? Smoki w pompę. No drugi raz się zostało. Bo co? Zesra się znowu? A pierdolę, no mówię, dzień jak co dzień, nic nowego. Stara bida, dobrze, nowej nie ma. Chociaż zagląda już przez ten, przez ramię w Biedronce.
Skończ! Już zmęczyłeś się bardzo. Pierdolnę jej w mordę kiedyś, normalnie, serio. Ja będę miał okazję, żeby to zrobić bez wyrzutów sumienia, to pierdolnę nogami. Jest taki tuman. Zastanawiam się jeszcze właśnie nad tą, nad tym, co szczekała. To mało sobie kurwa gardła nie wypruła, tak jak kiedyś Magda taka z klasy, z podstawówki i z gimbazy potem. Miała taki właśnie. Albo taki totka, kurwa, o. Ja się budowałem za samej kasie, chuju jeden. I po co? Ja się pytam, co to miało, co, co to, co miałem pomóc, jak, jakoś? Jak? Miałem się poczuć bezpieczniej? Wiecie, jedyne czego nie lubię, dziesięciu kierowników. Jak jest kurwa tuzin ludzi do obserwowania, do yy, poprawiania wszystkiego i w sumie nikt nic nie poprawi, bo się będą gryźć między sobą. Ludzie się będą wkurwiać, robota nie będzie iść. To jest chyba typowe dla takich ludzi, że nie lubią, jak to się mówi, uciekło mi słowo. Po angielsku za bardzo dobrze nie znalazł. Nie lubi po prostu się podporządkowywać pod jakiś kurwa pedałów. Przychodzę załóżmy do roboty czy gdzieś, idę, robię co mam robić i tyle dziękuję. Idę się na imprezę bawić, tyle dziękuję, idę się napić. Nie potrzebuję kurwa się spowiadać, kurwa, czy tam słuchać kurwa czyjś widzimisię. Tym bardziej jak ktoś próbuje mnie ustawiać, a nie po prostu przedstawić swój punkt widzenia. Tylko widzę, że ktoś próbuje mnie kurwa gdzieś naprostować, to to od razu spierdalaj człowieku. Może tak lubisz, ja nie muszę. Nie musimy być tacy sami. Nie lubię, jak ktoś mi narzuca swój punkt widzenia. Nie mam, nie, nie mam nic przeciwko, żeby się ktoś chciał nim podzielić na przykład. Nawet żeby miał mi przez to zajebać jakąś mega y, niesamowicie ciężką krytykę, ale w formie takiego, wiecie, spójrz na to w ten sposób, bo ja uważam na przykład, myślę, widać zresztą, jeśli ktoś ci mówi coś takiego, takie rzeczy, ktoś ci mówi z dystansem, jako po prostu przedstawia swoje przekonanie, to, to, to inaczej się nawet odbiera przez sam sposób, w jaki człowiek to wyraża, tak? A jeśli ktoś ci próbuje po prostu narzucić swój punkt widzenia, to jest w tym momencie takie, y, od razu jest takie, kurwa, error, error, bramka, kurwa, nie? Takich tu nie chcemy.
Inaczej jest, jeśli na przykład widzisz, że nie wiem, ktoś ma lipną technikę jazdy samochodem, bo na przykład, nie wiem, za sztywno puszcza sprzęgło. To ja nieraz mówiłem takie rzeczy, że tłumaczyć jak dziecku, nie? W ten sposób, jakby się o dziecku tłumaczyć, że nie wiem, ty, ty słuchaj, bo ja patrzę tak, jeździsz, kurwa, trochę za szybko ci jakby, wiesz, sprzęgło szczyka, nie? Za szybko, ciach rwie. Mówię, kurde, a nie, nie pomyślałeś kiedy, żeby spróbować tak delikatnie puścić to sprzęgło, wiesz, tak spróbuj sobie, zobacz, jak to ci wyjdzie, jak się wczujesz, jak ci to ten, nie? I całkiem inna rozmowa, nie? Ty chujowo jeźdź, bo ty nie potrafisz, bo ty jesteś kurwa gówniarz, masz dopiero osiemnaście lat, drugi miesiąc masz prawko, człowieku. Co ty kurwa wiesz w ogóle o jeżdżeniu, zasrańcu pierdolony, weź zostaw tą kierownicę. Ja ci dam kurwa poloneza, będziesz zapierdalał, zajeździsz go sobie. No, kurwa, inna jest rozmowa, jest inny sposób rozmowy i łatwiej do osoby wtedy dotrzeć. W niektórych przypadkach to w ogóle jest możliwość w tym momencie do jakiejś osoby dotrzeć. Na zasadzie wzbudzenia w, w kimś ciekawości, wzbudzenia wątpliwości i, i taka, dajesz komuś szansę na rozwój, nie? A nie kurwa napierdalasz od razu człowieku, wiesz, bombardowanie i chuj. O. Dobra, goń się, kokomandos. I nawet taki głupi szczegół, jak mówiłem w tym pierwszym przypadku, nie? Że tam, że tam słyszysz, że ci troszkę sprzęgło tak szczyka, że za troszkę ten, wiesz, nie? Że ci rzuca tego, że startujesz. Od razu mógłbyś, wiesz, rzucać na zasadzie, wpierdalać komuś poczucie winy, że a to ci zaraz guma siądzie w wale, a to poduszki, a to coś tam, a to coś tam, a to kokomandos nie ma ćpanka i pierdoli farmazony. Od razu wzbudzasz takie poczucie właśnie winy i to też od razu negatywnie wpływa na sposób, w jaki rozmowa jest prowadzona. Na odbiór tego, co chcesz przekazać, nie? Bo pytanie właśnie w tym momencie to, w jaki sposób przekazujesz wiadomość, świadczy o tobie w tym momencie. Czy próbujesz komuś dać szansę na rozwój, na, spo, na spojrzenie na sprawę inaczej i wyciągnięcie skutków, czy po prostu kurwa uważasz się za mistrza kierownicy, a reszta to cioty i, i będziesz tu wszystkich kurwa nauczał teraz. To jest różnica. Czyli masz kurwa kompleksy człowieku i, i, i chuj. Uważasz się za Bóg wie kogo, nie? I w tym momencie sam wychodzisz na ciotę.
Jeszcze siku? Chodź. Gruźlik, pijak, gruźlik, ćpun i narkoman i zboczeniec. Gwałciciel, oszust, złodziej, coś jeszcze? Odrolnij sobie działkę. O tym już ja zdecyduję. Już poszedł do kociów. Idziemy zobaczyć, jak tam kocie. Jak tam kocie? Jak tam kocie? Będziesz bronić kociów? Daj poniuchać chociaż kocie. O, tam widzę Rudy się chowa. Rudy. No wyjdą kiedyś, to sobie z nimi posiedzisz. Chodź, świnio. Już złaź z fotela. Złaź z fotela, wiesz? Tylko ich nie zjedz tak jak ostatnio. No ostatnio nie zjadła akurat. Ale pierwsze dwa mioty kociąt, które w swoim życiu zobaczyła, to opierdoliło człowieku. Pierwsze nawet nie wiedziałem kiedy, drugie to nie zdążyłem. A trzecich już nie ruszyła. Trzeciego sobie wzięła koło siebie, zaczęła szczekać na niego, jak tylko miała czoło, bo się coś ruszał. No i mamusia się z niej kocia zrobiła taka, nie? Syja.